Halleluja. Dzień dobry, kochani. Chciałem się podzielić z wami psalmem 90, 14 werset. Jest niesamowity na ten dzisiejszy wspaniały dzień. Powiem wam, przygotowujemy się tam do pracy. Przygotowujemy się do kościoła, potężnego kościoła. Jest tam wiele, dużo już zrobione. Także dziękujemy za wsparcie, dziękujemy za to, że jesteście z nami. Dziękujemy za modlitwy wasze, tak samo wsparcie finansowe. Naprawdę to, co się dzieje, to jest niesamowite, co Bóg czyni. I chciałem powiedzieć wam, zaprosić was serdecznie na dzisiejsze spotkanie wieczorne, gdzie będziemy się modlić, gdzie będziemy przełamywać rzeczy, bo powiem ci tak, my jako dzieci Boże mamy, jako dzieci Boże stworzeni na obraz Boży, na Boży obraz, na Jego obraz, mamy autorytet, mamy potężny autorytet dany nam przez Niego, abyśmy z Niego korzystali. I wiecie, my teraz dostaliśmy dużą salę. To jest sala, gdzie możemy pomieścić setki ludzi, naprawdę z możliwością do powiększenia się tam na wiele, wiele, wiele dusz ludzkich. Naszym pragnieniem jest ratowanie dusz ludzkich. Naszym celem jest, aby przyprowadzić wiele ludzi do Chrystusa. I Bóg nam to miejsce dał, to jest z nieba miejsce, to ktokolwiek tam wejdzie, robi to potężne, niesamowite wrażenie, jakie to jest po prostu jakby czekało na nas kilkanaście lat, to było nieużywane i to czekało na nas tam. Także kochani, mamy autorytet dany nam przez Boga i my weźmiemy to miasto w imieniu Jezusa. Jesteśmy po to, aby zdobyć to miasto dla Chrystusa. My nie jesteśmy jakimiś małymi pioneczkami, ale mamy potężny autorytet dany nam przez Boga i będziemy się modlić modlitwami. Teraz w piątek zaproszę was, abyście przyszli, bo będziemy modlić się modlitwami, gdzie ty przez modlitwę będziesz decydować o swoim życiu, jak żyć w zwycięstwie, jak żyć w błogosławieństwie, jak żyć w sukcesie, jak żyć w Bożej woli. Po prostu będziemy się modlić, to są niesamowite modlitwy. Ja tę modlitwę układam, mam je spisane i chcę, żebyśmy się modlili. Te wszystkie modlitwy, te wszystkie zdania tej modlitwy są potwierdzone przez Słowo Boże. To jest najważniejsze, że to jest odnoszenie do Słowa Bożego. Także będziemy mocno opierać się na modlitwie. W Psalmie 90, 14 werset mówi: nasyć nas o świcie, Panie, abyśmy się weselili, radowali przez wszystkie dni nasze. To jest Bożą wolą. To Dawid tutaj, to jest modlitwa Mojżesza, męża Bożego. Nasyć nas, Panie, nasyć nas, Panie, o świcie łaską swoją, abyśmy się weselili, radowali przez wszystkie dni nasze. Rozwesel nas w zamian za dni, gdyś nas utrapił, za lata, w których oglądaliśmy niedolę.
Niech się ukaże sługom Twoim dzieło Twoje, a majestat Twój synom ich. Niech spocznie na nas łaska Pana, Boga naszego, a dzieło rąk naszych utwierdzać wśród nas. Tak utwierdź dzieło rąk naszych. Jakikolwiek niedolę w swoim życiu, tu jest napisane, będą nam odpłacone. I ja się modlę teraz, dzisiaj będziemy się modlić, to ja nawet chcę tylko kilka punktów naszej modlitwy powiedzieć. Będziemy się modlić takimi słowami: Boże mój, myśl o mnie dobrze. Boże błogosławieństwa otwórz, otwieram nad moim życiem. Musimy wiedzieć, że my mamy autorytet i my zamykamy albo otwieramy Boże błogosławieństwo. Albo otwieramy się na świat, albo otwieramy się na diabła, na szatana, albo otwieramy się na Boga. I my teraz, Boże, myśl o mnie dobrze. Także mówię Bogu, może to jest jakaś tam arogancja nasza, ale ja mówię, Boże, jeśli mam kontakt z Bogiem, jeśli rozmawiam z Bogiem, jeśli się modlę do Boga, ja mówię, Boże, myśl o mnie dobrze. I teraz modlę się, Boże, błogosławieństwa otwieram nad moim życiem. Czyli ja decyduję, czy ma być błogosławieństwo nad moim życiem. Więc ja to otwieram Boże błogosławieństwo nad moim życiem. Amen. I teraz ja rozwalam wszelkie rozproszenie i spustoszenie przeznaczone dla mnie. Nie ma przeznaczenia. Jest taki film Przeznaczenie. I ludzie mówią, każdy ma przeznaczenie, jak żyje, tak żyje, co go spotka, to go spotka. I ludzie tak myślą, wierzący ludzie tak myślą. I w mojej rodzinie moja mama tak myśli, jako wierząco, żona byłego pastora, rozumiecie? I ja to chcę rozwalić, bo to nie jest Bożą wolą, abyśmy żyli jak se żyjemy, żebyśmy żyli według tego, co nam los przygotuje. Nie, my mamy autorytet, żeby ten los, żeby przyszłość, teraźniejszość, a przeszłość, przekleństwa złamać, bo te przekleństwa mogą nas powodować, że, kochani, te przekleństwa mogą spowodować ograniczenia nas w wypełnianiu Bożej woli tu na ziemi, ograniczeniu nas w radości Bożej, w miłości Bożej. Te przekleństwa, my możemy złamać przekleństwa. I wiele, Derek Prince mówi na temat przekleństw, które nas ograniczają i tak dalej, ale już opowiedzcie, jeszcze jest teraźniejszość i jeszcze się zajmiemy przyszłością, że my w modlitwie możemy w przyszłości sobie przygotować Boże błogosławieństwo i Boże namaszczenie. Także wiele kościołów mówi o przekleństwach też z przeszłości, żeby ten, ale jest teraźniejszość, jak mamy żyć teraz i przyszłość. I będziemy się modlić takimi modlitwami, bo potrzebujemy tam tysiące ludzi w tym mieście i w ogóle w kraju naszym przyprowadzić do Jezusa Chrystusa. I zrobimy wszystko, aby tak było. I rozwalam wszelkie rozproszenie i spustoszenie przeznaczone dla mnie w imieniu Jezusa. Nie ma przeznaczenia, tak jak w tym filmie. Nie ma czegoś takiego. Następny punkt. Wszelkie plany Letności i stagnacji nad moim życiem, ja to rozpraszam w imieniu Jezusa. Jakąkolwiek stagnację, jakikolwiek letność w moim życiu, którą gdzieś tam przeznaczenie jakby przygotowało dla mnie, ja to rozwalam i mówię ogień Boży, mówię rozpalenie dla Boga i jeszcze większe. Frustracja niech przyniesie odwrotny skutek w moim życiu, czyli zadowolenie. Jakąkolwiek frustracja, jeśli jesteś sfrustrowany z czymkolwiek, niech przynosi to odwrotny skutek, niech przynosi zadowolenie w imieniu Jezusa. Zaplanowany ból i cierpienie ja rozwalam w imieniu Jezusa. Jakikolwiek zaplanowane ból i cierpienie, bo my żyjemy na tym świecie i my jako chrześcijanie mamy możliwość, mamy autorytet zmienić w przyszłości rzeczy, żeby nie przyszły do mnie ból i cierpienie jakieś tam, rozumiecie? Że na przykład przychodzą rzeczy i potem mówimy, że przyszło coś na nas, ale my to możemy załatwić. Przyszłość naszą możemy załatwić, że przychodzą do nas dobre rzeczy. Więc zaplanowany ból i cierpienie ja rozwalam w imieniu Jezusa. Amen. Wszelkie wody utrapienia, które przychodzą do mojego życia, jakiekolwiek wody, spożywasz coś i coś cię trapi w twoim życiu, niech to wysycha w imieniu Jezusa. Rzeki biedy i ubóstwa, które wpływają do mojego życia, niech wysną teraz w imieniu Jezusa. Jakiekolwiek rzeczy biedy i ubóstwa, niech wysną. Rzeki wycofania się z Bożej woli, niech wysychają w imieniu Jezusa. Jeśli mam jakieś myślenie wycofania się, jest Bożą wolą coś w moim życiu, że wiem, co mam robić i ja się chcę z tego wycofywać i wszelkie rzeki wycofywania się niech wysychają w imieniu Jezusa, niech przychodzi determinacja, by wypełnić Bożą wolę. Mimo wszystko. Amen. Niech cuda manifestują się w moim życiu 24 godziny na dobę. W twoim życiu tak samo. Ja to modlę się w liczbie pojedynczej, ale ty możesz to wziąć do siebie, tę modlitwę i modlić się. Każda moc, która mnie powstrzymuje od radości Pana, niech umrze w imieniu Jezusa. Wszystko, cokolwiek. My mamy za zadanie się radować. Kochani, my mamy za zadanie się radować, bo radość Pana jest naszym zabezpieczeniem. I byłem na pogrzebie kilka dni temu. To była tragedia w rodzinie mojej żony. Mojej teściowej brat popełnił samobójstwo kilka dni temu, a pół roku wcześniej jego syn też popełnił samobójstwo. I tam przyszła śmierć do tej rodziny, jakieś przekleństwa, jakieś nie wiadomo co. Byłem na tym pogrzebie i modliłem się w niedzielę. Mówiłem wam o tym, że pójdę tam i prosiłem was o modlitwę, że będę wczoraj właśnie byłem na tym pogrzebie.
że chcę porozmawiać z nimi. I pierwsze w kościele chciałem się z nimi porozmawiać, ale nie było czasu, musieliśmy jechać, ale później na stypie podszedłem do nich, mówiłem do cioci, mówię: ciocia, chcę, abyście żyli. Bożą wolą jest, abyście żyli. Powiedziałem, jestem po to tutaj, aby wam pomóc, jako osoba duchowna tak samo. Chcę się modlić z wami, chcę złamać wszelkie przekleństwa, chcę, aby życie przyszło do was. Ja zatrzymuję śmierć w waszej rodzinie, ja to zatrzymuję i ogłaszam i będę się modlił z wami, będę się spotykał z wami i chcę, abyście żyli. Później poszedłem do jej syna, który ma tam 47 lat. Wyglądał jak wrak człowieka, ona też wyglądała jak wrak człowieka. I zacząłem mu mówić o Bogu, zacząłem mu mówić o Kościele, zaprosiłem go. I wiecie, nagle na jego twarzy człowieka, który zobaczył zabitego swojego brata pół roku wcześniej, ostatnio zobaczył zastrzelonego swojego ojca, gdzie mózg rozproszył się po całym pomieszczeniu. On przyszedł na to i wiecie, on miał powód, żeby się smucić. Ale ja mu to mówiłem z radością, że Bóg jest wielki, że Bóg jest ponad tym wszystkim. Mówiłem mu taką radość i mówię, zawołałem moją żonę, bo oni się wychowali jako dzieci razem. Zawołałem moją żonę, a on mówi do niej: ty, ale z twojego męża optymizm idzie. Co to za gościu normalnie? Od razu coś spadło niesamowitego na mnie. Ja chcę tego, nie? I wiecie, my mamy autorytet w imieniu Jezusa zatrzymać śmierć albo wpuścić śmierć. Zatrzymać chorobę albo wpuścić chorobę. Mamy zrobić nie tylko porządek z naszą przeszłością, jakimikolwiek przekleństwami i tak dalej, ale my musimy zrobić z teraźniejszością i z przyszłością. My możemy zaplanować sobie przyszłość. Amen? Niech umrze wszystko, co mnie powstrzymuje w imieniu Jezusa od wypełnienia Bożej woli. Tak? Wszystko. Ja rozwalam wszystko, cokolwiek mnie powstrzymuje od sukcesu w moim życiu. Jeśli cokolwiek mnie powstrzymuje od sukcesu w moim życiu, od błogosławieństwa, od radości i tak dalej, niech to umiera w imieniu Jezusa. I zobaczcie, tu jest tylko kilka punktów. Dzisiaj wieczór będę się modlić modlitwami nad swoim życiem, aby zrobić porządek. I będziemy robić porządek w tym mieście. Będziemy się modlić modlitwami. Ja wierzę w modlitwy, gdzie będziemy się modlić, kochani, będziemy pościć, będziemy wołać do Pana, będziemy się modlić, gdzie ludzie na ulicy będą pokutować, nie będą wiedzieć czemu, ludzie w autobusach będą pokutować. Ja wiem, jak to zrobić, jak się modlić, żeby wybuchło potężne przebudzenie. Miałem udział w dwóch przebudzeniach. Teraz, kiedy będziemy mieć salę, kochani, to już jest po prostu Kalisz nasz. Po prostu będziemy się modlić <laughs> 24 na dobę w ogniu Bożym. Halleluja. Niech was Bóg błogosławi i zachęca was. Jeśli nie możesz przyjść, oglądaj transmisję dzisiaj z nami. Będzie niesamowite spotkanie. Otwieramy Otwieramy spotkania, gdzie będziemy się modlić o potężną Bożą wolę dla naszego życia, o zwycięską wolę. I chcę was zachęcić i miejcie wspaniały dzień, miejcie cudowny dzień. Błogosławię was. Dziękuję za wsparcie tam w sali, za to, że tam przychodzicie, pomagacie i módlmy się o to, bo nie ma wykładziny, nie ma jeszcze stołków, nie ma jeszcze kuchni, jakby wszyscy są na urlopach. Mieliśmy wejść 1 sierpnia teraz, ale przez to, że wszyscy wyjechali gdzieś na urlopy, nie mogamy tego kupić, więc otwieramy 1 września. Halleluja. W poniedziałek już malujemy salę, także pierwszą salę malujemy w poniedziałek, łazienki też będziemy malować. Także dziękujemy, ktokolwiek tam farby przyniósł, także też dziękujemy. Halleluja, Bóg jest wielki, Bóg nam błogosławi. Widzę ochotne serca, nie tylko z Kalisza, zapraszam do pomocy, ale tak samo spoza Kalisza jest, jeśli jesteś, jest konto nasze na Facebooku, czy na YouTube'a mamy konto nasze, jeśli chcesz nas wesprzeć, jeśli chcesz mieć udział w tym potężnym przebudzeniu, które Bóg przygotował. Ludzie, ja powiem, my tam pracujemy, ludzie przychodzą z ulicy, co tu będzie, co to jest, kim jesteśmy i tak dalej. I wszyscy wow, wow, to ty wy tak, te kościoły w Afryce, tak? Tańczycie, radujecie się, cieszycie. Ja mówię, właśnie, <laughs> my jesteśmy jak te kościoły w Afryce. To nie jest tylko <laughs> taki temperament, że tylko Afrykańczycy mogą się modlić od piątku do niedzieli non-stop i tańczyć przed Bogiem, rozumiecie? To nie jest temperament. To byłem w Brazylii, gdzie tak się modlą. Byłem w innych państwach. Byłem kiedyś w Szwecji, gdzie tak się modlą, rozumiecie? To nie chodzi o temperament. Chodzi o nasze serce. Czy Afrykańczyk się topi w morzu, tak samo krzyczy ratunku, jak Polak, który się topi, tak samo się krzyczy ratunku. Zobaczcie, Polacy jeszcze są tacy, że idą na zabawę, na wesele, poradzą całą noc bawić się, tańczyć, krzyczeć, rozumiecie? I im nie przeszkadza. A w kościele nagle pobożni, nagle musi być cisza, nagle musi być stagnacja. Nie! My to rozwalamy ten system i ogłosimy Boże błogosławieństwo. Miej wspaniały dzień. Zachęcam Cię do modlitwy. Będziemy teraz kontynuować modlitwę. Jeśli będziesz chcieć punkty tych modlitw, ja będę teraz to wszystko pisał, mogę Ci to przesłać, abyś każdego dnia się modlił tymi modlitwami, a zobaczysz potężne błogosławieństwo i sukces w swoim życiu. Także błogosławię Cię w imieniu Jezusa. Halleluja. Amen. Miej wspaniały dzień, cudowny dzień z Jezusem.